Cześć, tu pan Koteuciuk i dziś kolejny odcinek z Minecrafta. Dobra, będę się różnie witał. MR.Koteuciuk, MR Koteuciuk, Mr. Koteuciuk, pan Koteuciuk. Będę się tak różnie witał. W każdym bądź razie dzisiaj wybudujemy dom, który będzie tutaj. A na początku to ja skraftuję kilka rzeczy. To zrobię cięcie po crafting, żeby pójść. Okej, to na razie pa. Dobra, miałem pójść po crafting, no nie tylko... Dobra, stwierdziłem, że nie tylko crafting przyniosę, piecyk też przyniosłem. Ale zawsze spoko. Więc w ogóle cześć. Możemy zaczynać? Kliknij klik. Aha, i teraz możesz zostawić łapkę w górę. W każdym bądź razie możesz zostawić łapkę w górę, byłoby mi bardzo miło. Ale co? My już zaczynajmy. Dobra. W każdym bądź razie... Aha, w tej skrzynce wszystko z niej wyjąłem. Ja bym chciał sobie domek wybudować i teraz tak. Jeśli ta łopata skończy, zrobię sobie żelazną. To już od razu wam powiem. Bo chciałbym zrobić następującą rzecz, a mianowicie... Rzecz ta będzie polegała na tym, że wykopię stąd całego dyrta. To się też nawet przyda, jak będę jakąś farmę z tego dyrta robił. Też się przyda. Tego dyrta stąd ale na razie go... Dobra, to kopiemy to i zaraz będę budował dom. Tylko chwilkę to jeszcze zajmie. Dosłownie. I zacznę budowanie domu. Dobra, mogę już zacząć. Tylko to sobie pozbieram wszystko. Kurde, nawet staka nie było. No dobra. Raz. Siedem. Siedem niech będzie. Raz. Dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Niech będzie 7 na 7. Raz. Dobra. Dobra, miałem coś skraftować, nie? No to drzwi. No i schodki ogólnie też się przydadzą. Dobra, to się przyda. To się przyda, dobra. Kobel jeszcze. Tyle. Schodki nie będę miał domu piętrowego. Jak coś. O, wiem jak zrobić. Tylko poczekajcie, patyków. Coś nawet mam.
A nie, czekaj. Dobra, tyle wystarczy płotków. Nawet jest to jeden za dużo. Chciałem sobie taką rzecz tu zrobić. O. No dobra, przejdźmy do budowania. Domek będzie wyglądał mniej więcej jakoś tak, że tu dam drzwi. Czekaj. Wykopię trochę piasku, żeby był na, wiadomo, szkiełko, żeby sobie okno z tego szkła zrobić, to od razu już po piasek lecę. Co to za ryba? Ile tu jest tropikalnych ryb? Łocie panie. One się nie ruszają za bardzo. To nie ich tereny. To nie są tropikalne tereny. A ogólnie obejrzyj sobie poprzedni filmik. Spoko był. A jakbyś chciał sobie zagrać na seedzie tym, to właśnie na poprzednim filmiku masz dwie o nim informacje, jak go wpisać, nie? Ten seed. Dobra, idę do domu, którego jeszcze nie ma. Ale fajny ten domek może być, naprawdę, może być ciekawy. No, domek fajny. Tylko że trochę mały. No trudno. Gdzie to dać? Tu. No i tu piasek będę przepalał. To okna chyba tu wstawię poza odcinkiem. Coś mi się tak wydaje, że okna powstawiam sobie poza odcinkiem. Myślę, że taki domek byłby może spoko.
Zresztą może ocenicie sobie nie w komentarzu, bo nie umiem włączać komentarzy. Możecie mi też, jak ktoś umie, to fajnie, to i tak mi nie napisze komentarzu, bo nie można. Nie umiem włączać. I to jest niefajne. No dobra. Jakie ja mam tu miejsce na okno? No coś tam ich mam. Ale dobra, to do czego użyję głównie drewna nieprzerobionego na deski? To żeby sobie tutaj taki daszek fajny zrobić. No i taki spoko będzie. Taki spoko nawet. A gdzie tylko jeden blok? Jest i o to kurwa chodzi. Przepraszam za słownictwo. No, myślę, że byłoby tak spoko. A jak będę coś chciał zmienić tutaj, to może poza odcinkiem o takich zmianach raczej będę chciał myśleć, nie? Teraz to ja sobie po prostu na spokojnie buduję domek, dobra. Myślę, że tak by było spoko. Ale już mam wątpliwości. Oj, przepraszam. Ja źle to robię. Ten dach nie ma być tak nisko, tylko aż jedną kratkę wyżej. Aż tak wyżej, rozumiecie? Aż jedną, dobra, to jest źle zrobione. Bo to ma tak. Aż jedną kratkę wyżej, rozumiecie to? Rozumie tato? No właśnie. Tutaj koblem to tu dam stołnika. Tu będzie spoko stołnik wyglądał. Co będzie w środku tego domu, to w sumie wam... W sumie w środek domu dom wypełnię sobie w następnym odcinku. Może. No dobra. Cyk, może to tak zrobimy. O.
Dom wygląda ogólnie tak. No, obejrzyjmy go się sobie. Ja wybiorę miecz do łapy na wypadek, gdyby jakiś mobek przyszedł niefajny. Mówię, poza odcinkiem będę robił te szyby. Albo jak się nie uda poza odcinkiem, to w następnym odcinku, ale to już by może było tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, to dajcie znać łapką w górę i jeżeli dobijemy 5 łapek w górę pod tym filmem albo ogólnie, bo nie pod byle jakim filmem, to nagram piosenkę. A tak na razie to trzymajcie się, cześć.